Uczniowie Zespołu Szkół w Gorzycach, kształcący się w kierunku technik mechanik, mechatronik, informatyk i programista, wrócili właśnie z dwutygodniowych praktyk zawodowych w Szwecji. Praktyki odbywały się w szwedzkich zakładach pracy pod opieką opiekunów z Polski oraz ze Szwecji. Uczniowie poznali zasady BHP obowiązujące w Szwecji, poznali różnego rodzaju systemy komputerowe, na których pracuje się w szwedzkich zakładach.
Byłem opiekunem podczas wyjazdu uczniów na staż do Szwecji w ramach projektu Erasmus+. Na staż wyjechało 20 uczniów w czterech zawodach. Przebywali w Szwecji od 12 maja do 25 maja. Byli podzieleni na grupy zawodowe, pracowali w szwedzkich firmach informatycznych i mechanicznych. Były to zawody technik informatyk, technik programista, technik mechanik i technik mechatronik.
Wyjechałem do Szwecji, do firmy, żeby tam pracować jako informatyk w tym zawodzie. Pracowaliśmy w mieście Malmo, w firmie Net2World. Firma zajmowała się serwisem wszelkiego rodzaju urządzeń komputerowych i elektronicznych,
Dostaliśmy dużo doświadczenia praktycznego. Naprawialiśmy laptopy. Było ich dużo, dużo z tym robiliśmy, czyli te laptopy były prawie zniszczone i musieliśmy to naprawić, żeby potem te laptopy można było sprzedawać. Fajnie to zrobiliśmy i na końcu pani powiedziała, że bardzo dobrze pracowaliśmy.
ale także w głównej mierze zajmowaliśmy się montowaniem kamer. Było to świetne doświadczenie dla nas, ponieważ mogliśmy zobaczyć od zaplecza, jak wygląda nasz zawód.
Uczę się jako technik programista, byłem w Szwecji, było bardzo dobrze. Trochę popracowałem jako programista. Ja tam jak byłem, to myślałem, że w innym świecie jestem.
Tak całkiem inaczej wszystko było.
Pracowałem także w firmie Net2World jako programista. Robiliśmy tam strony internetowe w języku C++.
Jestem mechatronikiem, tak samo byłem tutaj w Szwecji. Byliśmy w Swedalu, tam pracowaliśmy jako mechatronicy. Svedala to jest nie tak daleko od Malmö.
W Szwecji pracowałem jako mechanik obrabiarek CNC. Zajmowaliśmy się tam naprawą oraz produkcją części do różnych samochodów oraz innych maszyn. Dzięki doświadczeniu zdobytym w szkole w Gorzycach mogłem tam wykazać 100% z siebie.
Ideą tego projektu była praca naszych uczniów w europejskich, dokładnie w szwedzkich zakładach pracy, ale również poznanie tak różnorodności społeczeństwa szwedzkiego. Przed wyjazdem na staż uczniowie nasi mieli zajęcia właśnie związane z przygotowaniem ich do takiej sytuacji, którą mieli zastać właśnie w Szwecji. Oprócz pracy mieli możliwość poznania przyrody, możliwość poznania kultury i różnorodności społecznej tego okazało się pięknego kraju.
I w dodatku mogliśmy zdobyć nowe znajomości z innymi pracownikami, którzy byli ze Szwecji, ale także innych narodowości. Cały wyjazd mi się bardzo podobał, był świetny i powtórzyłbym to drugi i trzeci raz.
W sumie to było fajne doświadczenie. Pracowaliśmy w mieście, które się nazywało Lund, w firmie Bilitechnik.
Uczymy się czegoś nowego, jakby faktycznie na systemach pracujemy już. No i jakieś doświadczenie na pewno nowe.
Dzięki udziałom naszej szkoły w projektach unijnych typu Erasmus+, możemy rozwijać swoje, jakby można to tak nawet nazwać, wachlarze umiejętności w różnych zakresach. Umiejętności miękkie, które są ważne przy właśnie podejmowaniu pracy. Na przykład u nas w Bilitechnik było to na bardzo wysokim poziomie. Język angielski też został rozwinięty w pewnym stopniu. Ogólnie takich projektów u nas w szkole jest dużo organizowanych i daje to wspaniałą jakby możliwość uczniom. Nie jest tak, że ktoś odstaje i nawet lepiej jakby jest wypoziomowana wtedy większość szkoły.
Zespół Szkół im. Porucznika Józefa Sarny w Gorzycach oferuje wyjazdy za granicę, które są bardzo pomocne, jeśli chodzi o naukę języka angielskiego,
Że jednak język angielski okazuje się nie jest taki straszny jak na maturze, że można sobie znaleźć wspólny kontakt.
ale jest to też świetne wynagrodzenie twojej pracy, jaką wkładasz w naukę w tej szkole.
No właśnie, to jest coś dodatkowego dla mnie, czyli to jest bardziej, nie wiem, taka praktyka moich umiejętności, bo w szkole nie zawsze mamy takie doświadczenie, takie duże, jak mieliśmy na przykład w innym kraju. Ten wyjazd zrobił dla nas taką dużą integrację. Na przykład podczas wyjazdu miałam urodziny i nie spodziewałam, że na przykład moja grupa coś dla mnie zrobi. To była świetna integracja, bardzo dobrze mi się podobało. <laughs> Fajnie to wyglądało i naprawdę byłam zaskoczona z tego powodu.
Chodzę do tej szkoły już 4 lata. Bo nie będę kłamał, na początku podchodziłem do tego sceptycznie, teraz uważam, że ta szkoła to jest jedyny taki, no w sumie chyba najlepszy wybór na Podkarpaciu. Ze względu na to, jakie są projekty, ze względu na to, jacy są nauczyciele, ze względu na to, ile jest kierunków szkolenia i w sumie ze względu na to, jak wygląda ogół. Nawet trzeba się pochwalić, ta szkoła dostała statuetkę Złotego Prymu w 2018, co coś jednak oznacza, więc myślę, że jak ktoś się tutaj będzie wybierał, to na pewno nie pożałuje.
Dodatkowo jeszcze oprócz możliwości pracy uczniowie dostali tak zwane kieszonkowe, które na pewno wystarczyło im na dokonanie ciekawych zakupów w Szwecji. Po zakończeniu stażu tradycyjnie, jak to jest w programach Erasmus+, uczniowie i opiekunowie, czyli my też, dostaliśmy certyfikaty potwierdzające odbycie tego stażu i posiadanie nowych umiejętności, nie tylko zawodowych, ale również i społecznych.
Jeżeli popatrzymy na tytuł projektu, który był związany z kształtowaniem umiejętności zawodowych, ale także z kształtowaniem tożsamości europejskiej, szczególnie właśnie w społeczeństwie globalnym, to takie wyjazdy są niezmiernie cenne. Z punktu widzenia zawodowego jest to bardzo istotne, bo mogli porównać się i spróbować odnaleźć w zupełnie innej rzeczywistości, gdzie inna jest organizacja troszeczkę pracy, ale przede wszystkim barierę stanowi i język. Okazuje się, że niekoniecznie, bo bardzo fajnie można się z ludźmi dogadać. Druga jest rzecz, wiadomo, jesteśmy Polakami, mamy społeczeństwo takie, jakie mamy, mamy te dobre nasze cechy i mamy pewne uprzedzenia. Będąc w takim społeczeństwie zróżnicowanym jak społeczeństwo szwedzkie, gdzie Na kilkanaście milionów ludzi, ponad 187 narodowości, to jest po prostu mozaika niesamowita. I tam właśnie mogli odczuć tutaj potrzebę kontaktu, ale i nawiązania kontaktu z zupełnie innymi ludźmi, także kulturowo. Mamy do czynienia właśnie z globalizacją społeczeństwa, ale przecież jesteśmy Europejczykami. W tej rodzinie europejskiej jako Polacy też musimy odnaleźć sobie miejsce, nie na zasadzie tworzenia kolejnych strachów i demonów, ale na zasadzie spróbowania odnalezienia się, poznania drugiego człowieka, porozmawiania z nim, akceptacji czasami, tolerancji. I w tym momencie okazuje się, że naprawdę można fajnie funkcjonować. Takie są zadania między innymi właśnie Erasmusów i naszego Erasmusa tak samo. Cieszę się, że uczniowie sprawdzili się, że mogli się odnaleźć, spróbować różnych potraw, ale także zapoznać się z kulturą, z techniką. Jest to naprawdę budujące. Siejąc powolutku, siejąc ziarenka, budujemy naprawdę społeczeństwo obywatelskie i otwarte.